Peptydy to jest bardzo, bardzo ciekawa sprawa, zwłaszcza w kontekście tym chirurgicznym, o czym sobie powiemy, ale może taki krótki wstęp, aby tak jakby naświetlić obraz tego, czym są peptydy tak naprawdę i dlaczego one zdobywają popularność. Zdobywają popularność wśród sportowców, ponieważ uznaje się je za bezpieczniejsze niż sarmy czy sterydy anaboliczne, androgenowe, które jak wiadomo gdzieś tam są, można powiedzieć, że nielegalne czy zakazane przez wiele komisji. No ale okazuje się, że peptydy też są nielegalne i wiele, wiele komisji również zakazuje ich użycia, a tylko nieliczne z nich mają status leku. One ogólnie działają tak, że mają za zadanie stymulowanie przedniego płata przysadki do sekrecji różnych substancji z trudnymi nazwami, tutaj na przykład somatotropina, ale nie chciałbym tak jakby wchodzić w głąb tego, czym są te substancje i wymienić nazwy, tylko naświetlić ich działanie. Bo one działają tak, że przede wszystkim nasilają syntezę białek mięśniowych, jak i lipolizę, co przekłada się właśnie na utratę tkanki tłuszczowej. One stymulują też mineralizację kości, produkcję mazi stawowej, zwiększenie elastyczności ścięgien i wzmocnienie chrząstek. Więc tutaj się już możemy domyśleć, dlaczego tutaj jest taki ten kontekst chirurgiczny, przez właśnie te kości, stawy, ścięgna, chrząstki, więc bardzo fajnie to sobie stosować w takich przypadkach. I tutaj chcielibyśmy wspomnieć przede wszystkim o tym peptydzie BPC 157, takim najbardziej popularnym. On jest powszechnie stosowany i bardzo dobrze przebadany. Jest peptydem leczniczym. Ma właściwości takie jak regeneracyjne na tkankę nabłonkową, odbudowa tkanki nerwowej, wzmocnienie stawów, mięśni, więc tutaj w takim przypadku będzie bardzo dobrze stosowany. On jest pozyskiwany syntetycznie, choć u nas w naszym organizmie tworzy się naturalnie, występuje w soku żołądkowym, a jego stosowanie jest takie, że w przypadku jakichś kontuzji, urazów, ale także przy wsparciu błony śluzowej żołądka sprawdza się bardzo dobrze. On jest bezpieczny, jest nietoksyczny, jest dobrze tolerowany i nie wykazano jego skutków ubocznych. Jeżeli chodzi o podanie, no to niestety przy podaniu doustnym on ulega hydrolizie przez pepsynę, trypsynę, chymotrypsynę, trawieniu do aminokwasów i niestety traci swoje właściwości, choć spożywany w taki sposób, czyli w sposób doustny, również może przynieść nam korzyści, jeżeli chodzi o tą śluzówkę żołądka, czyli to tutaj wcześniej wspominałem. Ale BPC także fajnie się sprawdza w przypadku uszkodzeń wątroby, które są wywoływane na przykład przy nadużywaniu alkoholu. On też zabezpiecza przed wahaniami, jakimiś stężeniami magnezu, przez stabilizację gospodarki elektrolitowej, co fajnie się sprawdza właśnie w przypadku takiej dolegliwości. Jeżeli chodzi o ten układ nerwowy, bo tutaj się na tym skupiamy, no to on wykazuje działanie neuroprotekcyjnie, czyli ochrania ten nasz układ nerwowy, chroni przed negatywnym wpływem neurotoksyn, czyli jakichś takich substancji, które będą negatywnie wpływać na nasz mózg. Działa też przeciwdepresyjnie, podnosi poziom serotoniny w pewnych rejonach mózgu, ale obniża w innych. Tylko że to jest na początku działania, ponieważ przy długotrwałym stosowaniu ten poziom neuroprzekaźników on się wyrównuje, więc też warto zwrócić na to uwagę, jeżeli już go stosujemy, no to warto stosować go dłużej.